Z roku na rok coraz więcej osób decyduje się na przekazanie jednego procenta swojego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. W zeszłym roku uczyniło tak jedenaście milionów Polaków, przekazując na ten cel ponad czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Z drugiej strony, pomimo tego, że taka możliwość istnieje od ponad ośmiu lat, prawie sześćdziesiąt procent Polaków pozwoliło, by to Ministerstwo Finansów w całości zdecydowało o tym, co stanie się z ich podatkiem. Jednocześnie obecnie ponad czterdzieści procent pieniędzy z odpisu podatkowego trafia do zaledwie trzydziestu najbardziej znanych organizacji pożytku publicznego. Mam nadzieję, że dzięki wsparciu kampanii Zostań ambasadorem jednego procenta uda nam się te statystyki zmienić. Tak jak prawdopodobnie każdy z nas schyliłby się po leżącą na ziemi złotówkę, mam nadzieję, że każdy z nas podejmie decyzję o tym, co stanie się z jednym procentem jego podatku, nawet jeżeli to będzie bardzo niewielka kwota, ta właśnie symboliczna złotówka. Jako producent oprogramowania do zarządzania i księgowości oraz właściciel portalu Księgowi Przyszłości jesteś, jest nam szczególnie bliskie środowisko księgowych, pracowników biur rachunkowych i chciałbym wykorzystać tę okazję, żeby serdecznie im podziękować za dotychczasowe zaangażowanie na rzecz akcji jednego procenta. Zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu osób, że wiele osób nie zna nazw organizacji funkcjonujących na ich terenie, nie zna numeru K R S. Dlatego na stronie Księgowi Przyszłości zdecydowaliśmy się uruchomić wyszukiwarkę, gdzie wpisując fragment nazwy, miasto lub województwo, możemy znaleźć taką listę organizacji uprawnionych do korzystania z jednego procenta. A wspierając lokalne organizacje, zwiększamy nasze szanse na to, żeby zobaczyć, jak nasze pieniądze zostały wydane, jaki przyniosły e, pożytek. Oczywiście ambasadorem jednego procenta e, może zostać nie tylko księgowy, ale tak naprawdę każdy z nas, kto wypełniając deklarację wpisze w nią numer K R S i, i dlatego jeszcze raz wszystkich serdecznie do tego namawiam.